Cześć kochani, dzisiaj przepis na kolejny jednogarnkowy obiad. Szybkie danie, takie, które ja lubię, niezbyt drogie, takie w sam raz, żeby w ciągu godzinki przygotować sobie na obiad. Zacznijmy od tego, że ryż gotuję. Najpierw go obsmażam, już mi się tam w garnku podgrzewa yy, olej. Yy, na podgrzany olej wsypuję szklankę ryżu, mieszam, jak on się troszeczkę tak w tym gorącym tłuszczu tak obtoczy, zalewam go trzema szklankami, między, no niepełne trzy szklanki wody, o tak. I on się tam powolutku będzie gotować, a ja sobie będę tutaj przygotowywała wtedy to, co trzeba przygotować i jak się ryż gotuje. Ryż się podsmaża, a ja przygotuję sobie cebulę, pieczarki, kawałek boczku i w zasadzie to będzie wszystko. Do tego jeszcze będą pomidory lub y, pomidory z puszki. Ja jeszcze mam ostatni słoik moich pomidorków krojonych z zeszłego roku, które przygotowywałam. Także dodam do tego jeszcze e, koncentratu pomidorowego troszkę dzisiaj. E, jeżeli są pomidory, to wystarczą cztery pomidory i nic więcej nie potrzeba. E, teraz te pomidory nie są na jakieś najlepsze jeszcze, jak się trafi, więc wziąłem sobie jeszcze ten słoiczek tych moich y, krojonych. Zaczynam od pokrojenia cebuli. Cebulę w piórka. Jedna duża cebulka lub, lub dwie mniejsze, to ja akurat mam takie mniejsze cebulki, więc dwie. I to już wrzucam na patelnię, na podgrzany, rozgrzany tłuszcz. Cebulka się podsmaża, a ja sobie pokroję pieczarki, które wrzucę za chwilkę do tej cebulki, która już się tam podsmaża. Pieczarki pokrojone. Tak, wszystkie pieczarki pokrojone. Wsypuję je do tej cebulki, która już się podsmaża. I teraz kroję boczek w kosteczkę, takie skwareczki, żeby powstały. Jeżeli ktoś nie je boczku, można to oczywiście ominąć i zrobić tylko z pieczarkami i z pomidorami.
Boczek skrojony. Odkładam go na razie tutaj do miseczki. Wrzucę go dopiero do pieczarek i do cebulki, jak już będą troszeczkę podsmażone. I wykorzystam ten czas i jeszcze tutaj mam pietruszkę. I pokroję sobie pietruszkę. Wszystkie składniki mam pokrojone. I teraz czekam, aż się podsmażą pieczarki.
Pieczarki już są troszeczkę podsmażone z cebulką. Już ładnie się zredukowała z nich woda. To teraz dosypiemy ten boczek skrojony i podsmażamy dalej wszystko razem. Na tym etapie już możemy to posolić. Ja po prostu doprawić trochę soli. Na razie ja dam z pół łyżeczki soli. Pieprz. Jak ktoś lubi bardziej na ostro, można dodać mm, paprykę ostrą. I podsmażamy. Boczek już jest troszeczkę podsmażony. Ja tu pokażę w drugim garnku. Gotuje mi się ten ryż. O, para leci. E, on po prostu musi wchłonąć całą wodę, którą wlałam. No jeszcze, jeszcze spokojnie może się gotować. Także zamykam go i gotujemy tak długo, aż cała woda zostanie wchłonięta i ryż będzie miękki. A w tym czasie tutaj już dodaję, bo już mi się to ładnie podsmażyło, przecier te moje pomidorki ze słoiczka. Tak jak mówiłam, latem, kiedy te pomidory są dostępne, takie fajne, to warto wkroić po prostu cztery, cztery świeże pomidorki. I dodam jeszcze z łyżkę koncentratu pomidorowego. Normalnie przy pomidorach bym tego koncentratu nie dodawała. I kiedyś miałam ugotowany rosół, zostało mi trochę, więc podlewam tym rosołem. No jeżeli nie mamy takiego rosołu, no to ewentualnie można wykorzystać taki bulion z kostki, ale ja staram się jak najmniej używać tych, tych bulionów z kostki. Zawsze jak się robi jakąś zupę, czy właśnie rosół, bulion. Warto sobie zrobić tego więcej i mieć gdzieś tam w słoiczku schowane. Dodam tylko, że jeżeli robimy z kurczaka, to warto jest to zamrozić, bo ten rosół z kurczaka, on się szybciej nam psuje. Mimo tego, że jest zamknięty słoik, potrafi się popsuć. Czyli teraz zamykamy pokrywką patelnię i czekamy, aż sos się tutaj ładnie zredukuje. Sos już się bardzo ładnie zredukował. Jeszcze sprawdzę, czy jest dosyć doprawiony. Ale jest dość. Jest lekko pikantny, tak jak mówiłam. E, teraz tutaj w drugim garnku już mi się ugotował ryż. I ten ryż dodaję do sosu. I teraz w zasadzie mieszam już tylko ryż z, z tym sosem i cała potrawa jest gotowa. Musimy tylko dobrze to wymieszać. Wszystko ładnie połączyć. Ryż był lekko posolony, dodam, bo nie wiem, czy mówiłam wcześniej. I w zasadzie ja tutaj nie dodałam całego tego ryżu nawet, bo by było zbyt gęste. I w zasadzie pyszny obiadek gotowy. Teraz jeszcze tylko troszeczkę posypię pietruszką. Połowę pietruszki posypię teraz, a połowę pietruszki dodam później już do dekoracji poszczególnych porcji. I tak oto pyszne risotto pieczarkowe gotowe. Jeżeli filmik się podoba, zapraszam do subskrybowania, łapka w górę, komentarze mile widziane. No i do zobaczenia w następnych filmach. Do widzenia.